Kochani, ostatni dzień naszej nowenny. Kończymy naszą dziewięciodniową przygodę ze świętą Tereską, jej braćmi, jej towarzyszami. I powoli też dochodzimy do ostatnich momentów ziemskiego życia Tereski. Te ostatnie momenty, jak to słyszeliśmy w konferencji, kiedy mówiła o słynnej Dianie Vaughan, były momentami bardzo, bardzo trudnymi. Ten czas, który ona w ostatnich miesiącach przeżywa, to czas ogromnej duchowej ciemności. Można by powiedzieć, napiszę, że Bóg chce mi wmówić, że nie ma nieba. Zdaje mi się, że, pisze Tereska, słyszę głos dusz potępionych. Marzysz o światłości, o kraju pachnącym najmilszymi zapachami. Marzysz o wiecznym posiadaniu Stworzyciela tych wszystkich cudów. Myślisz, że pewnego dnia wyjdziesz z mgieł, które ciebie otaczają. Dalejże, dalej, raduj się ze śmierci, która da ci nie to, czego oczekujesz, ale noc jeszcze głębszą, noc nicości. Teresa, podobnie jak matka Teresa później, wiele dziesiątków lat później, matka Teresa z Kalkuty, pisząc te słowa zawsze będzie zaznaczać, tylko nie chcę Cię, Panie Boże, obrazić, ale nie mogę też nie napisać tego, co w tym momencie w głębi duszy czuję.
Ten ogromny kryzys wiary owocuje tym, że jak sama Teresa powie, w ciągu tego roku zrobiłam więcej aktów wiary niż w ciągu całego mojego życia. Jej spowiednik Karmelu w Lisieux, poradził jej, żeby przepisała credo i nosiła je na sercu i w trudnych chwilach go dotykała. A w pewnym momencie, wbrew obowiązującym zasadom, na boazerii w swojej celi, przy swoim łóżku wyryje słowa: Jezus jest moją jedyną miłością. Zobaczcie, dla nas najmniejszy kryzys wiary, najmniejsza jakaś wątpliwość, czasami cień wątpliwości, owocuje tym, że rzucamy zabawkami w kąt. Teresa trwa i trwa długo w tym. Co więcej, do Matki Marii Gonzagi, interpretując ten okres, napisze: uważam je za wielką łaskę, którą otrzymałam podczas Twojego błogosławionego przeoratu. Teresa miała wielkie pragnienie. To wielkie pragnienie to było umrzeć w ekstazie miłości. I napisze pod koniec życia: nasz Pan umarł na krzyżu, w lękach, trwodze, a jednak jest to najpiękniejsza śmierć z miłości. Jedyna śmierć, jaką widziano, nie widziano śmierci Najświętszej Maryi Panny. Umrzeć z miłości to nie umrzeć w uniesieniach. Szczerze Tobie wyznaję, wydaje mi się, że właśnie tego doświadczam. I w tym stanie ducha Teresa pisze jeden z ostatnich listów do ojca Maurice'a Belliere. Aż do samego końca będzie robiła wszystko, żeby mu pomóc. Gdyż dobrze zrozumiała, że bardzo potrzebuje wsparcia. Relacje z nim bardzo różniły się od relacji, które otrzymywała z drugim kapłanem, z ojcem Rolandem, który pracował wtedy w Chinach. Ona zauważyła, rozpatrując daty życia Maurycego, że również ich duszę łączyła jakieś dodatkowe zbliżenie. Była taka duża zbieżność różnych dat. I 7 czerwca 1897 roku ojciec Maurice napisał do niej bardzo długi, kilkustronicowy list. Jak czyta się ten list, który jest w archiwum w Lisieux, no to widać, że ojciec Maurice miał wielką potrzebę wygadania się. I praktycznie do tej prawie że już umierającej karmelitanki pisze wszystko od Adama i Ewy, co się tylko da. Rozpisał się tam niewiarygodnie, tak jakby się bał demonów przeszłości. Pamiętamy, że ojciec Maurice miał dosyć turbulentne dzieciństwo i to mu te różne zranienia zostały i te zranienia w tym liście z 7 czerwca bardzo mocno wychodzą. I Teresa odpisuje mu bardzo szybko. Widać, w tamtych czasach we Francji poczta funkcjonowała bardzo dobrze, bo już 21 czerwca Teresa mu odpisuje kolejnym, chyba najdłuższym i już takim ostatnim, takim długim listem. Nie myśl, że mnie przestraszysz, mówiąc mi o swoich zmarnowanych najpiękniejszych latach. Ja dziękuję Jezusowi, że spojrzał na ciebie spojrzeniem miłości, jak kiedyś na młodzieńca w Ewangelii. Szczęśliwszy od Niego odpowiedziałeś wiernie na wezwanie Mistrza. Opuściłeś wszystko, żeby pójść za Nim i to w najpiękniejszych latach twojego życia, w wieku 18 lat. Ach, mój bracie, tak jak ja możesz wychwalać łaski Pana. Błyszczą w tobie całą swoją świetnością. Kochasz świętego Augustyna, świętą Magdalenę. Ojciec Maurice w tym liście wymienił całą litanię świętych, których kocha, którzy oczywiście wszyscy byli wielkimi grzesznikami, a później stali się wielkimi świętymi. Widać, jak bardzo mu ciążą różne akcje z okresu młodzieńczego. Te dusze, którym dużo grzechów zostało odpuszczonych, ponieważ bardzo umiłowały. Ja również ich kocham. Kocham ich skruchę, a przede wszystkim ich miłosną śmiałość. Kiedy widzę, jak Magdalena zbliża się wobec licznych biesiadników, by obmyć łzami stopy swojego uwielbianego mistrza, którego po raz pierwszy dotyka, czuję, że jej serce zrozumiało przepaści miłości i miłosierdzia serca Jezusowego i że mimo iż jest taką grzesznicą, to serce miłości jest nie tylko skłonne jej przebaczyć, ale jeszcze hojnie ją obdarować dobrodziejstwami Bożej zażyłości, wznieść ją aż do najwyższych szczytów kontemplacji.
Ach, mój drogi braciszko, od czasu, gdy zostało mi dane zrozumieć również miłość serca Jezusa, przyznaję Ci, że wygnał On z mojego serca wszelki lęk. Wspomnienie moich przewin mnie upokarza, skłania mnie do tego, by nigdy nie opierać się na mojej sile, która jest tylko słabością, ale jeszcze bardziej to wspomnienie mówi mi o miłosierdziu i miłości. Jak kiedy rzuca się swoje przewiny z zupełną dziecięcą ufnością, pochłaniający żar miłości. Jak mogłyby one być niestrawione bezpowrotnie? Wiem, że są święci, którzy spędzili życie na praktykowaniu zadziwiających umartwień, żeby zadośćuczynić za swoje grzechy. Ale cóż, w domu Ojca Niebieskiego jest mieszkań wiele. Powiedział to Jezus i dlatego idę tą drogą, którą mi wyznacza. Staram się niczym nie zajmować sobą, a to, co Jezus raczy zdziałać w mojej duszy, pozostawiam Jemu, gdyż nie wybrałem surowego życia, by zadość uczynić za moje winy, ale za winy innych. Teresa temu człowiekowi, który jest nam tak bliski, Maurice Belliere, bo jest tak bardzo ludzki w tych wszystkich swoich słabościach i w tym swoim nawróceniu, ale z tych listów wiemy, że on się nawracał, ale grzechy też nawracały. I Teresa mu daje te dwie wielkie rady. Miłosną śmiałość i wygnał on z mojego serca wszelki lęk. To są dwie podstawowe rzeczy, jakie człowiek, jako wierzący, który wreszcie zlazł z poziomu głowy na poziom serca, w swoim życiu wiarę powinien stosować. Bo jeżeli my tego nie robimy, to ten Bóg będzie ciągle dla nas srogi, a my będziemy srodzy dla innych. Bo jeżeli ja nie doświadczę tego szaleństwa Marii Magdaleny, to niczego w życiu nie zrozumiałem. Maria Magdalena przechodzi przez szpaler oskarżających ją faryzeuszy, pobożności wszelakiej maści i rasy, ludzi, którzy trawili życie tylko i wyłącznie na oskarżaniu innych. Idzie i dokonuje gestów niesamowitych i wychodzi usprawiedliwiona. Ci absolutnie nie.
Ale są ludzie, którzy może i się spowiadają, może i proszą Boga o przebaczenie, ale w swoim sercu noszą ogromny lęk, ogromny strach. Ludzie, którzy panicznie boją się śmierci, a jednocześnie nic nie robią z tym swoim życiem, żeby tego Boga, który ich kocha, dopuścić do siebie. A Tereska powie, On wygnał z mojego serca wszelki lęk. I później to ostatnie zdanie. Teresa jest bardzo świadoma tego, że nie popełniła wielkich grzechów. Ona nie ma, jakby to powiedzieć, takiego poczucia winy i wmawiania sobie grzechów. Nie, ona usłyszała na spowiedzi, że nie, więc się tego trzyma. I mówi to trochę tak jak Maryja, odtąd bowiem błogosławioną zwać mnie będą wszystkie pokolenia. Ma wysokie poczucie własnej godności. Przyszłam, wybrałam ten surowy styl życia za winy innych. Ona się absolutnie nie wstydzi powiedzieć czegoś takiego. I to wcale nie jest brak pokory. W pewnych momentach pokora może być tak niewiarygodnie perfidna i zakłamana, że będzie tylko najlepszą wersją pychy, a niczym innym. No i Teresa przeżywa taki, a nie inny stan. Przeżywa wszystkie głębokie rzeczy. Pisze o nich do swojego brata Maurice'a, a nagle 9 dni później, 30 czerwca, odwiedza ją wujek z rodziną i Teresa pisze. Jakże byłam onieśmielona w rozmównicy z moim wujkiem. Wracając bardzo zbeształam nowicjuszkę. Nie poznawałam siebie. Jakie kontrasty są w moim charakterze. Moja nieśmiałość pochodzi z ogromnego zakłopotania, które odczuwam, gdy ktoś się mną zajmuje. Zobaczcie, jaka Teresa jest prawdziwa. Świętość, prawdziwa świętość to nie jest tylko odkrywanie niezgłębionych tajemnic Boga. Prawdziwa świętość to jest również zgłębianie niezgłębionych tajemnic siebie samego. Teresa nie przechodzi żadnej terapii, wtedy żadnych terapii nie było. Jej terapeutą jest Jezus. Jej terapeutą jest Jezus, Święta Ewangelia. On zresztą sama to powie. I to dzięki tym terapeutom Teresa odkrywa, dlaczego ona pojechała po tej nowicjuszce, która kompletnie niczym jej nie zawiniła. Pojechała, Moja nieśmiałość pochodzi z ogromnego zakłopotania, które odczuwam, gdy ktoś się mną zajmuje. Teresa po prostu nie trawiła, nie potrafiła sobie poradzić z tym, kiedy ktoś okazywał jej troskę. Taki miał charakter. To jest tak jak my. Czasami są ludzie, którzy uwielbiają, żeby się ich co 5 minut pytać, jak się czują. A są ludzie, którzy są w ostatnim etapie raka i po prostu nie chcą, żeby się ich ktoś ciągle czegoś dopytywał. I trzeba to uszanować. Chiara Lubich mówiła, drugiego człowieka trzeba kochać tak, jak on chce być kochany, a nie tak, jak ty uważasz, że go powinieneś kochać. Kochaj go tak, jak chcesz. Wujek Geren chciał Tereskę kochać w tej rozmównicy po swojemu. Efektem było to, że Teresie puściły nerwy. Wydaje się to przedziwne i absurdalne, jak się przyjrzymy swojemu życiu, to odkryjemy, jacy my jesteśmy skomplikowani. Teresa też była skomplikowana. Ona nie była osobą, która nie miała swoich małych problemów. Nie miała wielkich grzechów, ale miała swoje wrażliwości. I te wrażliwości czasami, no właśnie, sprowadzają ją na manowce. I piękne jest to, że na parę miesięcy przed śmiercią ona to pisze. Ona to mówi otwarcie, ona się nie wstydzi, że przez pokolenia będą opowiadali to, że się wydarła na biedną nowicjuszkę. Wcale się tego nie wstydzi. Ufność, zaufanie, wiara. To są słowa, które jej towarzyszą w tych ostatnich, ostatnich dniach. Jest jeszcze jedna historia, bardzo piękna, która mówi o Teresce. To już ostatnie dni jej życia. Przychodzi do niej lekarz, pan de Cornier, i matka Agnieszka prosi ją, żeby coś miłego lekarzowi powiedziała. A Tereska mówi: och, moja mateczko, to nie w moim małym stylu. Niech pan de Cornier myśli, co chce. Lubię tylko prostotę. Brzydzę się udawaniem. Zapewniam cię, że gdybym zrobiła tak, jak tego pragniesz, według mnie postąpiłabym źle. Jak wiele Teresa nas uczy. Takiej prostoty, takiego niemarnowania życia na to, żeby inni o nas dobrze myśleli. Bo my czasami marnujemy bardzo dużo czasu na to, żeby się przypodobać innym. I nigdy nie żyjemy własnym życiem. Tak nam mijają te lata. I na zakończenie tej nowenny, bilecik, który posłała do księdza Belliere 25 sierpnia 1897 roku. Ten bilecik to właśnie jest obrazek, bo jest zachowany, kopia tego obrazka jest zachowana w Lisieux. Taki ładny obrazek w stylu, jak my tu mówimy, siostrzanym. I pisze mu ostatnie, ostatnie słowa, taki swoisty duchowy testament. I myślę, że jest to też taki duchowy testament dla nas, którzy w tej nowennie uczestniczyliśmy. Nie mogę się lękać Boga, który dla mnie stał się tak mały. Kocham Go, ponieważ On jest tylko miłością i miłosierdziem. Amen.